No to, o,
Córka? Dzień dobry Państwa, witam kanał Państwa Imprezy Elbląg. Jestem były absolwent tej szkoły. Wojtek, tutaj kiedyś uczęszczałem, skończyłem na organach. Tutaj mój kolega Stasiu, Ubezpieczenia Perfekt.
Mamy, mamy,
Tutaj witamy Olivia Newton-John i John Travolta. Wspaniały duet, naprawdę. Chcielibyśmy się spytać, jak nauka w szkole muzycznej i które klasy Państwo już jesteście?
No ja jestem na pierwszej, pierwszym roku popołudniówki na klasie wokalnej, operowej, klasycznej. <laughs>
Czyli jeszcze zostało trzy lata.
Tak, tak.
No muszę powiedzieć, że naprawdę oceniam, Państwa duet jest znakomity.
O, miło nam.
Jak się uczy w szkole muzycznej, powiedzcie?
No dobrze, ja jestem w klasie przedmaturalnej, więc no już trochę lat tutaj jestem, bo jestem od pierwszej klasy podstawówki. No spełniam się tutaj, bo robię coś, co lubię.
Czy chodzicie na jakieś zajęcia, bo tutaj zauważyłem, w szkole muzycznej są judo czy coś, czy zapasy, co to jest takiego?
Eee,
Nie, nie chodzimy.
to, to, to nie jest...
Nie ma czasu na to.
Nie ma czasu na to.
A rodzice jak tam, jak tam...
No, rodzice są bardzo dumni i zadowoleni z pociech tutaj naszych.
Te koncerty są znakomite, naprawdę.
Kibicujemy. Staramy się być na każdym koncercie.
Poziom jest wyśmienity, górna półka.
Dziękujemy. Będziemy cały czas wspierać nasze...
Jak tam córka dużo śpiewa w domu?
Ma... Nie, nie.
Sąsiedzi zadowoleni?
Bardzo skromnie. W domu śpiewa bardzo skromnie.
<laughs> Sąsiedzi, sąsiedzi zadowoleni?
Nie, nie dokucza. Nie dokucza sąsiadom.
A, a mama jak tam?
Nie śpiewa.
Jestem bardzo dumna. Tak trzymam kciuki.
A teraz słuchajcie, a, a co dalej po szkole? Co myślicie, już macie jakieś plany?
Dalej w muzykę, no.
Ale jakie? Studia?
Grać.
Studia czy coś, występy jakieś? A macie jakieś, występujecie w jakichś zespołach, bo naprawdę te wokale warto gdzieś szlifować na jakichś zespołach, yy, inne występy, tak?
Studia, występ.
Estradowe jakieś, nie wiem, czy zespoły, coś uczęszczacie gdzieś?
No, myślę, że dzieciaki to taka niedaleka przyszłość po prostu.
Jeszcze, jeszcze w tej chwili nie?
Niedaleka, jeszcze nie, ale, ale niedaleka przyszłość.
Nie chodzicie w żadnych, do żadnych zespołów takich typu Diamenty, czy Małe Szalone Małolaty, czy jakieś
Nie.
Ja tam kiedyś chodziłam do M D K-u, ale to nie były diamenty.
inne?
Wojtek niech się pochwali, że robi dwie szkoły jednocześnie.
Nie, nie dla pani.
Tak, no właśnie, robię dwie szkoły jednocześnie.
O, no to gratuluję.
Dziękuję.
Super.
No jest trudno, ale, ale, ale daję radę. Mi się to podoba.
Zapraszamy na nasz kanał Imprezy Elbląg na YouTube, proszę poszukać. Dużo imprez. I do zobaczenia.
Dziękujemy. Dzięki bardzo.
Życzymy dalszych sukcesów i później po szkole najważniejsze, żeby artystycznie się rozwijać i znaleźć gdzieś pracę w tym zawodzie. Będzie ciężko, ale, ale poparcie jest ze strony rodziców, mama, tata, także warto.
Ale będą próbować. A rodzice będziemy, rodzice będą wspierać.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.